Kocham czekoladę! Kocham czekoladę!
Nie tak szybko. Śniadanie ma być zdrowe.
Fuj! Nie chcę tego jeść!
Hej, a może żelki robaki wymiatają?
Co ty wyprawiasz? Zabierz je stąd.
Nie chcę tego!
Widzisz? Woli moje żelki.
Nie, nie chcę ani tego, ani tego!
No dalej, jedz.
Nie, idźcie sobie!
Wow, co się dzieje?
Chyba czeka nas wyzwanie. Niech będzie.
Tak, czekolada! Najlepsza na świecie!
Czekolada? Fu, jestem starsza, więc powinnam zacząć. Dziękuję. Zobaczmy. Och, cóż za pyszności. Otwieram i wkraczam do akcji. Na szczęście mam przy sobie łyżkę. Tyle wystarczy. Delicje. Ach, chyba mogę pozwolić sobie na więcej. To będzie dobre. Om nom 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 nom.
Och, to wygląda pysznie, babciu. Ciekawe, co ja dostałem. Ua, czekolada! Może mógłbym? Nie, to się nie uda. Och nie.
Ach, pyszne. O nie, już koniec? Zjadłam wszystko. A niech mnie. Kiedy to się stało? Dziękuję, właśnie tego potrzebowałam. Chwileczkę, wpadłam na świetny pomysł. Wleję to do słoika. Pięknie się wypełnia. Proszę, i poszło całe mleko. Dobrze, z powrotem zakręcę ten słoik. Gotowe. Teraz trochę nim potrząsnę. Och, można się przy tym całkiem nieźle zabawić. Albo rozwinąć muskulaturę. Czas otworzyć słoiczek i zobaczyć, co z tego wyszło. Dodam bitą śmietanę, żeby było jeszcze lepsze. Och, wygląda przepysznie. I jeszcze więcej smakowitości. Gotowe, tyle wystarczy. Posypka, nie można o niej zapomnieć. Prosto na bitą śmietanę. Nie za dużo, odrobinę. O, a cóż to? Och, pora na drzemkę.
Wpadł mi do głowy pewien pomysł. Użyję starej dobrej suszarki i roztopię tę czekoladę. Ha, mięciutka. Dobra, teraz nożyczki. Przetnę tutaj, żeby ją otworzyć. Teraz mogę wycisnąć całą stopioną czekoladę. Tak, prezentuje się jak trzeba. Jeszcze tylko trochę i gotowe. Przypomina, sami wiecie co. Zamienię się z babcią. Teraz moje danie wygląda lepiej niż jej. Babciu!
O, rety!
Wygląda apetycznie. Wezmę słomkę. Mniam! To jest świetne! Dzięki, braciszku!
Braciszku? Przecież ja to zrobiłam.
Fuj! Co to? Czy to...
Chwila! Pachnie czekoladą! To czekolada! Smaczne! Oboje wygrywacie!
Szczęśliwe zakończenie dla nas obojga.
O, przyda mi się nowy kask. W sam raz.
Ha? Mam cię!
Dobry chwyt!
Mało brakowało. Proszę bardzo.
O, zobacz, co mam. Urocza foremka z króliczkiem. Najpierw przygotuję jajko. Wbiję białko do jednej szklanki, a żółtko do drugiej. Potem roztrzepię. Foremkę ułożę na patelni. Białko wleję do foremki przy pomocy strzykawki. Nie będzie bałaganu. A drugą strzykawką wleję żółtko. To będą oczka. Chyba gotowe. Jajeczny króliś.
O, fajny!
Co to za jeden?
O, to mi się przyda. Au! Może być. Wyciąłem w tym serduszko. Przytrzymam w miejscu widelcem i wleję białko. Otoczę nim tekturę. I usmażę. Teraz delikatnie wyjmę tekturę. I dodam żółtko. Też użyję strzykawki. To nie potrwa długo. Teraz zostawię. Chyba gotowe. Piękne! Ha, ha!
Świetne!
Brakuje tylko jednej rzeczy.
Nie trzeba! I zatrzymaj swoje jajko, ale wciąż się przyjaźnimy. Żółwik?
Ale się wygłupiłem.
Teraz pora na chrupiące chipsy.
Wow, świetny wybór, lubię chipsy. Zobaczmy, co tu mamy. Och, okej, tortilla. Dam radę coś z tego zrobić. Położę papier na blaszę. Potrzebna mi też będzie oliwa. Teraz nieco skropię placek. Przydadzą się jakieś przyprawy. Może odrobina pieprzu. Powinno wystarczyć. I do piekarnika. Uff. Hej, co się dzieje?
Och, ups, rozproszyła mnie robótka. Co my tu mamy? O, świeży ziemniak. Bardzo ciekawie. Posiekam go na plasterki. Ziemniak pokrojony i gotowy na przemianę w chipsy. Idealnie zmieszczą się do tostera. Trzeba teraz chwilę poczekać. Co to za zapach? Dym?
O, też to czuję. A, moja tortilla!
Ratuj ją! Nie mogę się doczekać, kiedy będą gotowe. Och, już są. Lepiej je złapię. Idealne. Och, o, nie! Auć, masz łap.
A, babciu, gorące! Prosto do buzi. Przepyszne! Wspaniałe, babciu!
Och, cieszę się, że ci smakują.
Totalnie spaliłem tortillę w piekarniku.
Fuj! Babcia wygrywa.
Tak, to strasznie śmierdzi.
Czas na wyzwanie. Ach, o wiele lepiej.
Ło! Nie wierzę, że tu utknęliśmy.
I to dopiero jest rozrywka. Super! Dacie sobie z tym radę?
Całkiem niezłe. Nie, jestem młodszy, więc zaczynam. Dzięki, babciu. Piękna kolba kukurydzy.
O, smacznego, wnusiu.
Na pewno jest soczysta i smaczna. Te liście tylko mi przeszkadzają.
Widzę, że wiesz, co robisz.
Pewnie. Odważę się. Kroimy! Jeszcze raz! Idealnie. Najlepsza kukurydza na świecie. A teraz ją podgrzeję. Lubię, jak jest dobrze przyrządzona. O tak, aż się przyrumieniła. Voila! Teraz ostatni, ale bardzo ważny krok. Uchwyty do kukurydzy. I odrobina słodkiego syropu. Nie za dużo. Po prostu lekko ją skropimy. Tylko spójrzcie na tę pychotę.
Poczekaj z tym. Jeszcze muszę przyrządzić swoją. Nie wiem, co mam z tym zrobić. To chyba nawet nie jest jadalne. Chyba że wykorzystam swój babciny spryt. Wgłębienia będą przypominać ziarenka. Wystarczy stworzyć odpowiedni wzór. Mam już linie poziome. Teraz czas na pionowe. Jeszcze jedna. Trzeba je mocno wepchnąć. A teraz można usunąć patyczki. Tada! Najpierw rozwałkowujemy masę. Potem można ją położyć i dodać żółtą kukurydzę. Ostrożnie umieść zieloną modelinę na górze i wygładź palcami. Gotowe! Wspaniała, czyż nie? Dobrze nam poszło, prawda?
Uwielbiam kukurydzę i mam ochotę na coś słodkiego. Zdecydowanie mi smakuje. To jak jedzenie deseru na kolację. Ale ta też wygląda nieźle. O, chyba nie tak miało być. Fuj! To nie dla mnie. Wygrałeś, Jared.
Wiem. Uda się następnym razem, babciu.
Co dalej? Pyszny i słodki cukierek.
O, to będzie ciekawe. Moje ulubione. Owocowe zawijańce.
Co?
One są najlepsze.
A czerwony to mój ulubiony smak.
Że co?
Wyglądają super, prawda?
Całkiem zabawnie. Och, no dalej. Aaa! Nie mogę otworzyć. Chyba nigdy tego nie spróbuję.
O, babciu, daj to.
Coś sobie nie radzę.
Ja to zrobię.
O, jakie kolorowe! No dobrze, niech będzie. I co teraz? Mam po prostu... O! Sprawdzę tutaj. Czemu te cyferki są takie małe? Połączenie też jest kiepskie. No i co? Mam. Halo?
Tak?
Potrzebuję pomocy.
Oczywiście, owocowe zawijańce.
Po prostu mam to zjeść? Wow! Dzięki za pomoc.
Nie ma sprawy. Czas zrobić coś ciekawego. To jest bardzo zdrowe. Będzie z tego pyszny veggie wrap.
O! Mogłabym zjeść takich 100!
Nie, ja chyba oszalałem.
Został jeszcze jeden. Je!
O tak, aha. Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Zawijaniec w zawijańcu. Genialne. Wygląda jak cukiereczek. Fu, pachnie raczej kiepsko. Lody? Wszyscy je lubią, prawda? Jedna wielka gałka wystarczy. O tak, to jest to. A teraz je zawinę. Zewnętrzne brzegi do środka. O, czyż to nie urocze? Wygląda jak mały pierożek. Aj, chyba już skończyłem. Babciu?
O nie! Wszystko zjadłam!
Wygląda pysznie. Jeden talerz jest pusty? Co się stało?
Ojejku!
Chyba muszę jej wybaczyć. Mam chociaż jeden smakołyk. Wygląda dobrze. Rewelacja! Znowu wygrywasz, Jared.
Woohoo! Wiedziałem, że to będzie hit.
Nie ma to jak spędzić dzień na pichceniu. Pięknie pachną. Wkrótce będą jeszcze lepsze. Matusiu, ale zaświniłam szlafrok. O, cześć, wnusiu. Dobrze cię widzieć.
I wtedy on do mnie, że przyda mu się nowy fryz. Niezły jajcarz. Wiem, też nie mogłam uwierzyć. Jak to? Serio? To super! Nie, nie słyszałam. Naprawdę powiedział, że kupi jej nowy samochód? O nie, zalałam ciastka babci mlekiem. I co ja teraz zrobię? Oblech, są całe mokre. Za późno, żeby cokolwiek z nich było. Chwila! Ciastka, które kupiłam w sklepie. Tak, one mnie uratują z opresji. Świetnie się nadadzą. Są identyczne. Babcia na pewno nic nie zauważy. Dobra, zamieniamy. Te wyrzucamy, siup! I czysta blaszka nowych ciastek. Ale ładnie pachną, smakują pewnie jeszcze lepiej. Wystarczy je ułożyć na blaszce. No i proszę, całe 12 ciasteczek. Oj, babcia idzie.
No i dobra. Zaraz, coś tu jest nie tak. Te ciastka są jakieś takie inne, zupełnie inne. Sprawdźmy odstępy i rozmieszczenie posypki. Gdzieś już widziałam takie czekoladowe ciastka. Już wiem, w pobliskim sklepie. To tanie kupcze ciastka. Wiedziałam, że nie są mojej roboty. Nie wiem, co tu się stało, ale ten podstęp zostanie ukarany. Tak, kara w stylu babuni. Ten sztuczny pająk i nitka załatwią sprawę. Bierzemy jedno ciastko i odwracamy spodem do góry. Teraz mały kawałek taśmy i końcówka sznurka. Chowamy pająka pod ciastkiem, o tak. Nic nie zauważy. O, Ewa, witaj, wnusiu. Chcesz spróbować moich ciasteczek? Świeżo upieczone? A! Ale cię nabrałam! <laughs> Powinnaś siebie widzieć.
Skąd wiedziała, że podmieniłam ciastka? Teraz przygotujcie jajka.
Babciu, pozwól, że ja otworzę pierwszy. W sumie to nie wiem, czego się spodziewałem, ale mam jajka. Pożyczysz mi swoją patelnię, babciu?
Och, oczywiście. Noszę przy sobie jedną na wszelki wypadek.
Dzięki, teraz muszę wymyślić, co z tym zrobić. No dobrze, mam 3 jajka i patelnię babci. Na pewno coś da się z tego stworzyć. Może gdybym zrobił coś takiego?
Poważnie się głowi. Sprawdzę, co ja tu mam. Wspaniale! Też mam 3 jajka.
Wiem, co robić. Potrzebuję czajnika do gotowania.
Ja nic z tego nie rozumiem.
O tak.
Przyda się zegarek.
Och, i młotek. Zrobię miazgę, bo potrzebuję tylko jednej części. I już. Idealna sprężynka. To właśnie to, czego potrzebowałam. Użyję jej do krojenia. Przecisnę ją przez jajko. Przetnię je bezproblemowo. I proszę bardzo, jajka na pół. I jeszcze mniejsze kawałki. Gotowe. Podobają mi się te kształty. Dodam paprykę i sezam, żeby ładnie wyglądały.
Tylko co ja mam zrobić ze skorupkami? Chyba już wiem. Wow, od razu się rozbiło. Teraz reszta. Tak, użyję trochę ostrego sosu. Cóż, pora się go napić. Tak, dobre. Uaa, pikantne! Uaa, uff. Było gorąco. Jajka gotowe, tak jak chciałem.
Och, skarbie, to na pewno smaczne. Jej, jajka! Najlepsze śniadanie! Najpierw spróbuję tego. Pyszne! Jej, smakuje jej! Okej, i drugie. Mam widelec. Och, lubię jajka sadzone. Hej, chwileczkę. Au, tu są skorupki. Babcia wygrywa. Jej jajka nie raniły. Okidoki, teraz będzie wybuchowo. Powodzenia! Popcorn, tak?
O, mój jest już gotowy.
A mój jeszcze nie. Ale te ziarenka wyglądają ładnie. No cóż.
To moja ulubiona przekąska. Chwila.
Wygląda smacznie.
Ale może być jeszcze lepszy. O tak, czas na podróż do Doliny Smaków. Sól jest tu konieczna, ale nie za dużo. Idealnie. No może jeszcze troszkę i już.
Jared, ile tej soli?
Ale pycha!
Nie!
Okej. Nie będę żałował. Okej, to moje kulinarne arcydzieło.
Och, już wiem. Nikt nie gotuje tak jak babcia. Zobaczycie, będzie słodko. Muszę się tylko przygotować. Podgrzewamy patelnię. Dodam kapkę mojego sekretnego składnika. Okej, a teraz najważniejsza część. Dobrej zabawy, ziarenka. Prawie zapomniałam. Muszę jeszcze wlać trochę wody. Idealnie. Teraz niech dzieje się magia. Posłuchajcie, jak skwierczy. O, co za cudowny dźwięk. Wygląda, jakby ziarenka miały tam imprezę. A czekolada już się roztopiła. Spójrzcie na to. Niebo w gębie.
To mi się podoba. Tylko popatrzcie. O tak.
Zobaczymy, co jej bardziej zasmakuje. Wygram.
Ale emocje! Co to ma być? Okej. Ble! Sama sól! Dobra, to jest bardziej obiecujące. Brawo, babciu!
Ojejciu, naprawdę wygrałam!
Teraz chcę bańki. Bardzo je lubię.
Babciu, patrz, co to takiego? Tak, pora sprawdzić, co mam. Co to ma być? Jak to pomoże z bańkami?
Kocham pić poranną, gorącą herbatę przez słomkę. Herbata jest pyszna.
O, to podsunęło mi pewien pomysł. Wróćmy do suszarki. Rozpuśćmy te cukierki.
Och, pragnienie ugaszone. Racja, muszę sprawdzić, co jest pod pokrywką. Ojej, cały stos gum balonowych. Lubię sobie czasem coś porzuć. Spróbuję zrobić balon. Nie zadziałało. Potrzebuję więcej gum, żeby wykonać to zadanie. Okej, spróbuję nadmuchać kolejny balon. Och, pękł! Świetna zabawa! Dobra, potrzebuję jeszcze więcej gumy. Do buzi! Nadmucham największy balon wszechczasów. Nadchodzi gigant!
Muszę rozpuścić cukierki.
O rany! Unoszę się do góry!
Gdzie ona leci? Wow, jest bardzo wysoko. Pa, babciu! Okej, udało mi się ze wszystkim. Teraz będę potrzebował słomki. Umieszczę ją w rozpuszczonej mazi. Część musi przykleić się do końcówki. I czas na bąbelki. Tak, działa! Och, pękła! Świetne! Najlepsze jest to, że można je zjeść.
Uuu, o rany! To była dziwna przygoda!
Babciu, spadłaś z bardzo wysoka.
To było trochę straszne.
Jej! Pora na bańki! Chwila, tu ich nie ma.
Nie wiem jak z babcią, ale spróbuj moich.
Okej, wezmę sobie słomkę i teraz dmuchnę. Wow! Zrobiłam bańkę! Jej, kocham bańki! Teraz mogę ją zjeść! Przepyszne! Bardzo mi smakuje! Wygrywasz!
Tak, w końcu!
Jej! Babcia zwycięża!
Och, nie wierzę, że to zawaliłem.
Cieszę się, że smakuje ci moje jedzenie.
Babciu, w nagrodę mam dla ciebie kwiaty.
Jesteś takim dobrym wnuczkiem.